Witajcie na moim kanale Życie Pełne Książek i przychodzę do Was z recenzją tomu pierwszego Ukryta wyrocznia serii Apollo i boskie próby autora Ricka Riordana. No, muszę przyznać, że ma piękną okładkę ta książka i od dawna nie czułam takiej ekscytacji, ekscytacji, żeby ją przeczytać. No zaczęło się od tego, że w internecie znalazłam różem trzy pierwsze części tej serii i przeczytałam je fragmentarycznie, ale to wystarczyło, żebym nabrała chęci do przeczytania. Gdy zobaczyłam, że jest świetna promocja na całą tą serię, to kupiłam ją od razu, aby móc ją przeczytać i fizycznie mieć ją w bibliotece. Co do książki, dodaje nam ciekawych bohaterów, w tym dwu- główną dwójkę. Jeden z nich, Apollo, z którego perspektywy obserwujemy wydarzenia, posiada niezmiernie wysokie ego, ale jednocześnie jest pokazane, że potrafi kochać. Jest u niego szansa na jego pozytywną przemianę i w pierwszym tomie widzimy już pierwsze oznaki tego. Są tutaj krótkie wstawki z jego przeszłości, które uważam za ciekawe. No, na początku w miarę go lubię, ale później, gdy staje się odrobinę lepszą osobą, to lubię go bardziej. Stanowi on przykład, że nieśmiertelność nie oznacza, że ktoś jest bardzo mądry czy dojrzały. Natomiast jego towarzyszka Meg, to choć pozory mylą, to ma zagmatwaną psychikę. Ich relacja pozwala, że mogą uświadomić, mogą uświadomić sobie parę kwestii. No, w książce to są ślady stylu, który znamy z poprzednich książek autora, ale to mi nie przeszkadza. Osobiście uważam, że to jest jedna z najzabawniejszych serii, które dotąd poznałam. Są tutaj odniesienia do istniejących czy kiedyś żyjących osób, który polski czyte, których polski czytelnik w większości skojarzy. No podsumowując, jest to naprawdę zabawna i wyrazista historia, w której wiele się dzieje.
Bo nie kojarzę, żeby w jakiejkolwiek serii, w każdym razie tym uniwersum rzymsko-greckim, był motyw przemiany bohatera, czy ktoś miał tak trudną sytuację psychiczną jak Meg. Tu mam wrażenie, tu mam wrażenie, że bardziej odczuwamy, że za wygraną trzeba zapłacić. Wahałam się między cztery a pięć, ale ostatecznie dam cztery dwadzieścia pięć i myślę, że to całkiem możliwe, że to będzie jedna z moich ulubionych serii w tym roku. No to wszystko i do widzenia.